Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani dwunastego maja w niedzielę. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki właśnie nasz czas dla duszy. Witam serdecznie wszystkich, z całego serca dziękuję za każdą postawioną kawkę na Buy Coffee. Pytacie mnie w mailu i w komentarzach, jak to zrobić. Już Wam, kochani, pokazuję. Wchodzicie, kiedy wejdziecie na moją stronę, yy, już Wam pokazuję, jak tego dokonać. Mamy, mamy jakiś sobie tam film, który leci. Ja to przyciszę. Wchodzicie w opis tego filmu. Tutaj mamy opis, często jest modlitwa do karty. Tu jest, tu jest link do naszej nowej strony. Proszę, i to jest strona, gdzie sobie tutaj rozmawiamy, będziemy się poznawać, poznajemy się już właściwie. To jest Facebook, jak wiadomo. Dobrze, i tutaj mamy Buy Coffee i już od pięciu złotych możemy się napić wspólnie wirtualnej kawki. Ta pomoc, to wsparcie finansowe bardzo, bardzo mi pomaga. Bardzo. Dziękuję Wam, kochani. Naprawdę, to jest niesamowite. Bardzo z całego serca dziękuję. Już udało mi się, jutro idę ostatni raz do pracy, z której, z której zrezygnowałam, bo mam wsparcie tutaj Was. Są czytania Kronik Akaszy i mogę więcej czasu na to poświęcić. Zapraszam również, kochani, na czytanie Kronik Akaszy. Wiecie, Kroniki Akaszy to jest, to jest taki nasz, nasza encyklopedia. Tam jest nasza wiedza zawarta, tam jest wszystko o nas. I nie tylko o nas, bo czytanie Kronik Akaszy możemy zrobić dla budynków, czytanie Kronik Akaszy możemy zrobić dla firm, jeżeli chcemy otworzyć firmę albo zainwestować w firmę, cokolwiek, możemy również otworzyć Kroniki Akaszy. Bo w Kronikach Akaszy zapisane jest wszystko to, co było. Tam jest każda, wszystko, po prostu wszystko ma zapis energetyczny, bo wszystko jest energią. I tam jak najbardziej możemy. Kroniki Akaszy możemy otwierać dla zwierząt. I kochani, w Kronikach Akaszy jest wszystko to, co było, wszystko to, co jest, z planem na przyszłość, który może ulec zmianie, bo to my podejmujemy decyzję. Będąc tu na ziemi, podejmujemy my decyzję. Tak, kochani. A dzisiaj wylosujemy sobie kartę. Dziękuję za każdy komentarz. Już nie musimy losować, bo ona sobie sama wyskoczyła. Kochani, to jest Twój życiowy cel.
Archaniele Michale, znasz szczegółowo mój boski cel życiowy. Zobaczcie, jak to do kronik ma. W związku z tym proszę Cię, abyś pomógł mi sprzymierzyć się z moimi zamierzeniami. Proszę Cię, kieruj moimi działaniami tak, abym podejmował właściwe kroki do całkowitego objawienia mojej wspaniałej i mającej znaczenie kariery. Zobaczcie, przepiękna modlitwa, bo w momencie, kiedy prosimy anioły, one nas prowadzą. Archanioł Michał czuwa nad nami. Tak, on jest jeden, nas są miliony. Jak on może do nas trafić? No może, kochani, to jest energia. To jest energia. Jak działa energia, którą wysyłam bezpośrednio do osoby, która siedzi gdzieś daleko? No działa. Jak to działa, pracując z wahadłem, kiedy, nad, kiedy z wahadłem pracuję nad kimś i jak to działa? No działa, po prostu działa. Na ostatnich zajęciach, na kursie udało nam się trochę uspokoić serce, które było lekko poddenerwowane, bijące i serduszko się uspokoiło. Tak, moi drodzy, tak to wszystko, takie czary mary to są. Nie, to nie są czary mary, to jest energia. Jak ktoś już jak gdyby w, może zrozumie, to nie, ale wiecie, jak to jest. Dla mnie kiedyś, już chyba teraz wiem, dlaczego dla mnie fizyka i chemia i fizyka dla mnie kiedyś, to bo po prostu ja totalnie tego nie zrozumiałam. Nikt nie, nikt, po, <laughs> nikt nie był w stanie mi tego wytłumaczyć, po co to wszystko, na co mi jakieś tam promienie, prądy, pędy ciała i w ogóle całe inne rzeczy. Nie mogłam, po prostu nie mogłam, ale w tej chwili wiem dlaczego. Pewnie dlatego, żeby było pokazana mi inna fizyka. Fizyka kwantowa, kwanty, energia. To jest po prostu coś niesamowitego. A teraz uciekamy do karty. Kochani, i ta karta to jest Twój życiowy cel. Aniołowie będą nas prowadzić. Będą. One, oni nas prowadzą. Czasami jest tak, że po cichu tutaj działają tak sobie po cichutku, tak delikatnie, nie ingerując za bardzo w nas, ale, ale działają, ale swoje robią. Ale też nie mogą za bardzo, ponieważ mamy wolną wolę i szanują naszą wolną wolę. I żebyśmy mogli to życie przeżyć po swojemu, tak jak chcemy, dlatego bez wyraźnej prośby aniołowie nie robią nic. I to jest cudne, kochani. To jest cudne, bo czasami naprawdę trzeba dobrze się wpierdzielić w to błoto, żeby podnieść się, wziąć głęboki oddech i powiedzieć: okej, tego to ja już nie chcę. Ja chcę inaczej. Pomóżcie mi. Zapraszam wszystkich, żeby obejrzeć film. Ja go dzisiaj wstawię w, ja go dzisiaj wstawię na stronie też facebookowej Rozmowy z Bogiem. Tam dostaniecie link pod tą stroną. To jest Twój życiowy To, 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 to. O, jest przed W, prawda? A Archanioł Michał wysłuchał Twoich modlitw i prowadzi Cię właśnie we właściwym kierunku, tam, gdzie się urodziłeś. Masz już pomysł na swoją karierę, która dostarczy Ci rozrywki, możliwości, podniecenia, by móc zapewnić bezpieczeństwo finansowe? Myśli te są wskaźnikami boskiego celu. Jesteś zaangażowany w pracę, którą, która przynosi radość Tobie i innym. Karta ta jest potwierdzeniem tego, że kariera, o której marzysz, jest Twoim życiowym celem. Wszechświat będzie Cię wspierał i otworzy dla Ciebie drzwi. Idź pewnie naprzód. Wiecie, co jest moim życiowym celem? Nauczyć się ludzi, nauczyć ludzi posługiwać się energią. Jak to jest, kiedy się medytuje? Jak medytować? Kiedy wejść bardzo głęboko w duszę? Powiem Wam coś. Kiedyś w trakcie operacji, jeszcze to kiedyś rozwinę, w trakcie operacji, dosyć poważnej operacji, najprawdopodobniej już yy, odchodziłam, bo dostałam bardzo silnego krwotoku i doświadczyłam czegoś niesamowitego tak szybko, ponieważ stanęłam na samym końcu piramidy, gdzie widziałam wszystko od początku świata na tej piramidzie w przyspieszonym tempie. Część była czarno-biała, część była kolorowa i stanęłam na samej górze, wyciągnęłam ręce i mówię, Panie Boże, jestem. A On do mnie mówi tak, jeszcze Cię tu nie chcę. Jeszcze musisz powiedzieć ludziom coś, czego oni nie wiedzą, a Ty wiesz. A ja pytam się, Panie Boże, co to jest? Co ja mam im powiedzieć? W odpowiednim czasie się dowiesz. I to, kochani, jest to. To jest niesamowite, to się zadziało w dziewięćdziesiątym, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym w styczniu miałam tą operację, więc to już jest, zobaczcie, ile lat temu. A ja teraz tego właśnie doświadczam, tego snu. Czy to był sen, nie wiem, bo później tam chyba do końca też nikt nie chciał mi powiedzieć całej prawdy. Ale bardzo długo dochodziłam do siebie, ale się udało. Już teraz wiem, dlaczego się udało, tak? To było niesamowite uczucie. To było coś cudownego. Możliwe wybrane znaczenia, kochani, karty. Twoja obecna sytuacja oferuje wskazówki dotyczące następnego kroku do bycia na dobrej ścieżce. Podążaj za prawdziwymi uczuciami. Anioły doglądają Twojego biznesu i finansów. I modlitwa. I modlitwę znajdziecie w opisie karty. Kochani, zapraszam. Zapraszam na Facebooka. Dołączajcie. Tam znajdziecie też link do filmu, który warto obejrzeć, który bardzo, bardzo pokaże, jak roz-, warto rozmawiać z Bogiem. Znajdziecie tam trochę rzeczy. Przytulam Was wszystkich serdecznie. Życzę cudownej niedzieli i jeszcze dla tych wytrwałych, którzy tutaj są, kochani, mój Jaś dzisiaj ma urodziny.
Wstawię link do jego kanału. Jeżeli ktoś będzie chciał złożyć mu urodzin-, życzenia urodzinowe, to będę ogromnie wdzięczna. On jest po prostu, słuchajcie, jak to dla dzieci urodziny, tak? Taki bardzo ważny dzień. My już od wczoraj go świętujemy. Co prawda jeszcze będziemy świętować przez dwa dni, ale jakoś to, jakoś to przeżyjemy. <laughs> Niech on się cieszy. Przytulam Was, kochani, z całego serca. Życzę cudownej niedzieli. Ja uciekam do pracy. Magda.